Zamiast siedzieć w domu, zrobimy coś pożytecznego i wymienimy olej. <clears throat> Olej już jest kupiony, filtr oleju jest kupiony. Jest to bardzo prosta czynność, ale o dziwo na różnych grupach, na różnych forach ludzie pytają o mechaników, którzy mogą wymienić olej. Nie wiem, czy sami się boją wymienić, czy nigdy tego nie robili, boją się, że spierniczą coś. Ciężko mi powiedzieć. Wymiana oleju jest bardzo prosta. Tak naprawdę należy pamiętać tylko o jednej rzeczy, o rozgrzaniu motocykla przed wymianą oleju. Oczywiście rozgrzewamy tak, żeby nie oparzyć się tym olejem. Tak, no, jak będzie miał tam 40-50 stopni, będzie już na tyle rzadki, że spłynie sobie spokojnie. Jeżeli oleju nie rozgrzejemy motocykla, to spłynie go dużo mniej. I nie daj Bóg, ktoś się serwisówką posiłkuje, że na przykład wchodzi 2,5 litra czy 3 litra oleju i przeleje po prostu. Więc rozgrzewamy motocykl, żeby jak najwięcej oleju starego spłynęło i dolewamy tak, żeby było na stanie. Mniej więcej serwisówka tylko mówi, ile to jest tego oleju, czy to jest 2, czy 3, czy 4 litry, ale tak, żeby było na stan. Także, aha, jeszcze należy pamiętać, że nie rozgrzewamy motocykla w zamkniętym garażu, bo bardzo szczypią oczy. Więc otwieramy drzwi, wyprowadzamy na zewnątrz, rozgrzewamy motocykl. Ciekawe, czy odpali w ogóle. No dobra, olej rozgrzany do 40 paru stopni. Specjalnie pokazywałem Wam, że to, co tutaj pokazuje zegar, to jest temperatura cieczy chłodzącej, a temperatura oleju jest dużo niższa, więc żebyście się tym nie sugerowali. Ale jak tak do 70 stopni nagrzejecie, to olej już będzie dobry do wymiany. Co teraz robimy? Pod spodem, z drugiej strony pokażę. O, tu jest śruba od miski olejowej, w której się spuszcza olej. Wykręcamy filtr, który jest tutaj. Do tego kupiłem taki fajny zlewak do oleju, zaraz go rozpakuję, Wam pokażę, jak on wygląda. Adaś kupił dawno temu, pozazdrościłem mu, więc sobie też kupiłem taki.
Tak to wygląda. Tu odkręcamy korek, gdzie będzie się zlewał olej do środka, a tu odkręcamy ten korek, żeby było odpowietrzenie, żeby ten olej ładnie tam sobie wleciał i nie zatrzymywał się tutaj. Podkładamy, odkręcamy, tam jest klucz 17 najczęściej, śruba na klucz 17 i spuszczamy olej. Okazało się, że Yamaha stosuje klucz 18, także już wiadomo, jakbyście takiego nie mieli, to trzeba się zaopatrzyć. Olej sobie spłynął. Poczekam jeszcze chwilę, odkręcę filtr oleju. Z filtrem oleju jest taka zabawa, że mechanicy go często dopierdalają po prostu, tak, że ciężko go odkręcić, więc przydaje się o, taki oto klucz do odkręcania. On kosztuje tam, nie wiem, ze 30-40 zł, czyli nic. Zwróci się po pierwszej wymianie. A tak naprawdę filtr powinien być tak zakręcony, że się odkręca go ręką. Jak go będziecie zakręcać, to też zakręćcie go ręką, po prostu mocno do oporu ręką, tak żeby się nie ruszył i to wystarczy. Dobra, bierzemy się za odkręcenie filtra. Filtr oleju odkręcony. Niestety musiałem użyć klucza. W awaryjnym przypadku, jakbyście nie mieli takiego klucza, to kiedyś tak sobie poradziłem, że po prostu wbiłem śrubokręt na wylot przez filtr i śrubokrętem go przekręciłem. Ale lepiej kupić taki klucz, on naprawdę niewiele kosztuje. Olej sobie jeszcze chwilkę tu skapuje resztki. Za chwilę zakręcamy śrubę i wlewamy nowy olej. Śruba już dokręcona. Nie dopierdalamy na siłę. Na śrubie jest gwint taki uszczelniający, stożkowy czy tam trójkątny, jak on tam się nazywa. Więc nie trzeba tu nie wiadomo jakiej siły używać, szczególnie że najczęściej miska jest z aluminium zrobiona, więc po prostu dokręcamy z czuciem i tyle. Żadnego przekręcania śrub. Bierzemy teraz filtr oleju. Bardzo dobra firma Hilfo. Taki stosuję zawsze w torówkach drogowych, motocyklach. Nigdy mnie nie zawiódł, w odróżnieniu na przykład od historii z KNNM, filtrem oleju. Kiedyś zasada była taka, że tą uszczelkę smarowało się nowym olejem, żeby lepiej przylegała, nie przepuszczała. Jak jest filtr tak zapakowany, taką folijkę, to najczęściej już olej na tej uszczelce jest. Można troszeczkę w nakręteczkę oleju wlać i palcem przejechać po tej uszczelce. I też dokręcamy z czuciem ten filtr, nie na chama.
Jak widzicie, uszczelka jest posmarowana. Jak ktoś chce mieć pewność, to niech jeszcze posmaruje. Można też trochę oleju wlać do filtra, tylko później jak go wkręcamy, to się raczej ten olej wylewa, więc trzeba go tak wlać na naprawdę mało, żeby się nie wylał. No, wtedy motocykl nie będzie od razu schodził na sucho przez te 2-3 sekundy, tylko od razu trochę oleju tam w filtrze będzie. Bierzemy się teraz już za wlewanie świeżego oleju. Filtr jest dokręcony, dokręciłem go tym kluczem, bo ręka mi się ślizgała od oleju. Ale tak jak mówię, z wyczuciem. Tu mamy napisane, że 2400 wchodzi oleju, czyli mniej więcej wiemy, ile z beczki lać na spokojnie, a później już uważać. 2400 to, o ile pamiętam, to jest bez wymiany filtra. Z wymianą filtra jest chyba 2700, czy tam 2600. Ale to tak, spokojnie 2 litry można lać bez problemu, a później już sprawdzamy tutaj sobie w okienku poziom, żeby nie przelać. Dobra, olej jest wlany. <clears throat> Jak widzicie, stan jest na maksimum. Jak się sprawdza stan oleju? No między jedną kreską a drugą kreską są takie, o, tu jest kreska jedna, a tu druga. Na maksimum. Teraz odpalamy motocykl na dokładnie, nie wiem, tam 3-4 sekundy, żeby tylko filtr oleju zassał olej. Jak zassie, to ten stan opadnie i wtedy dopełniamy już tak, żeby było po środku. Jak widzicie, olej zszedł na minimum po odpaleniu. Teraz dolewamy troszkę, żeby był stan. Odpalamy jeszcze raz, patrzymy, czy nic tam pod spodem z filtra i ze śruby nam nie kapie. Jeżeli wszystko jest szczelne, gasimy motocykl, sprawdzamy jeszcze raz stan oleju, że wszystko jest ok. Sprawa załatwiona i tyle. Całość 20 minut, może pół godziny max z czekaniem na to wszystko. Także na dzisiaj tyle. Nic strasznego, nie bójcie się sami robić przy motocyklach. Jest satysfakcja i pieniądze zaoszczędzone. Nie wiem, ile tam mechanicy biorą za wymianę, 30-40 zł. No to jest, kurczę, to jest dobra flaszka. No, lepiej kupić dobrą flaszkę i samemu to zrobić. Na razie.